W 1832 roku 16-letni książę Otto z Bawarii wyruszył w podróż z Monachium do Aten. To, co dla europejskiego szlachcica brzmi jak wakacyjna wycieczka, było w rzeczywistości podróżą do nowej ojczyzny i własnego królestwa. Grecja, która zaledwie kilka lat wcześniej uzyskała niepodległość od Imperium Osmańskiego, czekała na niego, a on miał zostać królem wszystkich Greków i poprowadzić królestwo w złotą przyszłość. Ale jak to się stało, że Grecy chcieli monarchicznego przywódcy dla swojego kraju, który jest uważany za kolebkę demokracji, i dlaczego Bawarczyk ze wszystkich ludzi został królem Grecji? Na wszystkie te pytania odpowiadamy w dzisiejszym filmie. Miłej zabawy! Historia rozpoczyna się w 1822 roku, kiedy Grecy zdołali wywalczyć niepodległość od Imperium Osmańskiego po stuleciach obcych rządów. Byli wspierani przez największe europejskie potęgi, Francję, Wielką Brytanię i Rosję, które od dawna były cierniem w boku Imperium Osmańskiego. Ponadto w Europie wybuchł nowy entuzjazm dla starożytnej Grecji. Wielu postrzegało ją jako kolebkę Europy, a zbuntowanych Greków jako bezpośrednich potomków starożytnych Hellenów. Nowe państwo greckie zostało ostatecznie formalnie uznane na arenie międzynarodowej w 1830 roku. Jednak pierwsza głowa państwa greckiego, bojownik o niepodległość Janes Kapodistrias, został zamordowany zaledwie chwilę później, powodując niepokoje w całym kraju i tworząc próżnię władzy. Mocarstwa europejskie obawiały się zatem rekonkwisty ze strony Osmanów, dlatego też same interweniowały. Chciały, aby los Grecji był kontrolowany przez kogoś z ich własnych szeregów i zaproponowały greckiemu Zgromadzeniu Narodowemu, aby europejski książę został wybrany na króla. Wielu Greków w tamtym czasie tęskniło za silnym człowiekiem, który wprowadziłby spokój w chaosie młodego państwa, dlatego też przyjęli tę ofertę. Było to jednak poprzedzone dużym lobbingiem ze strony Europejczyków i obietnicą pomocy gospodarczej. Było już jasne, że Grecja będzie rządzona przez europejskiego władcę z zagranicy. Jedyną otwartą kwestią było to, kto powinien sprawować ten urząd. Ponieważ jednak Wielka Brytania, Francja i Rosja były coraz większymi rywalami, nie mogły uzgodnić kandydata z własnych szeregów. Postanowiły więc wybrać szlachcica z niezależnej, mniejszej dynastii, która nie miała wielkomocarstwowych fantazji. I tak wybór padł na Królestwo Bawarii, całkowicie szanowany ród królewski, który nie stanowił zagrożenia dla wielkich mocarstw. Bawarski król utrzymywał dobre stosunki z Londynem, Paryżem i Petersburgiem, a także był zagorzałym miłośnikiem kultury greckiej. Król Ludwik kazał nawet wybudować w Monachium liczne neoklasycystyczne budynki, aby zbliżyć je do swojego marzenia o Atenach nad Izarą. Zmienił również nazwę kraju związkowego Bawarii, którą wówczas pisano przez I, na Bawarię przez Y, tak jak piszemy ją do dziś. Grecka litera podkreślała jego oddanie Grekom.
Tak więc rodzina Wittelsbachów została wybrana. Ludwik natychmiast wysłał swojego 16-letniego syna do Aten jako nowego króla Grecji. Młody Otto przybył do Aten w 1832 roku na brytyjskiej fregacie HMS Madagascar, gdzie został powitany przez tysiące radosnych Greków. Jednak on sam i jego świta byli zaskoczeni, ponieważ Ateny w tym czasie w ogóle nie odpowiadały romantycznym wyobrażeniom jego ojca. Ateny, podobnie jak reszta Grecji, były całkowicie zniszczone i zdewastowane. Niegdyś potężne miasto Ateny uschło, stając się małym prowincjonalnym miasteczkiem. Ale Otton chciał to zmienić i przywrócić Grecji jej dawną siłę. Dlatego jego pierwszym celem politycznym było ustanowienie sprawnie funkcjonującego państwa na wzór Bawarii. W tym czasie nie był jeszcze pełnoletni, dlatego Bawarska Rada Regencyjna poparła go i przejęła dużą część spraw rządowych. Cała sprawa okazała się jednak trudniejsza niż przypuszczano. Główne europejskie mocarstwa były bardzo niechętne do udzielania pożyczek, a kraj był całkowicie zależny od nich w polityce zagranicznej. A kiedy w końcu osiągnął pełnoletność i zaczął samodzielnie rządzić, nie okazał się zbawcą, jakiego oczekiwało wielu Greków. Większość pieniędzy wydał na prestiżowe projekty w Atenach, w tym ogromny pałac, w którym dziś obraduje grecki parlament. Szybko stało się też jasne, że nie będzie tolerował tego, by Grecy mieli coś do powiedzenia. Zostali oni usunięci ze wszystkich ważnych urzędów, a on sam nie poślubił żadnej Greczynki poza Amelii Marią, księżną Oldenburga. Oboje odmówili przyjęcia ortodoksyjnego chrześcijaństwa, dlatego para królewska stawała się coraz mniej popularna wśród ludności. Grecy byli teraz rządzeni przez bawarskiego władcę absolutystycznego zamiast Osmanów, dlatego zaczęło powstawać coraz więcej powstań. Jedno z nich zostało brutalnie stłumione w 1843 roku, ale dzięki pomocy Europejczyków Otton był w stanie pozostać na stanowisku do 1862 roku. Dopiero wtedy doszło do masowego powstania, które było również wspierane przez greckie wojsko, a bawarski król został obalony. Otto i Amelie uciekli na wygnanie do Bambergu, gdzie do śmierci mieszkali z małym greckim dworem. Zachowali tam również greckie tradycje, nosząc greckie szaty i rozmawiając tylko po grecku od godziny 18. Dlatego też aż do śmierci uważał się za króla Greków, nawet jeśli zawsze był wśród nich bardzo niepopularny.